Cześć, tu Ela w kuchni. Przygotowałam dzisiaj dla Was piernik przekładany. Suche składniki łączę ze sobą. Kakao, przyprawa do piernika, soda oczyszczona oraz mąka. Masło ucieram z cukrem na puszystą pianę, czyli do momentu, aż cukier całkowicie się rozpuści. Następnie dodaję po jednym żółtku. Czasami może się zdarzyć, jakby ciasto było zważone, ale to się nic nie dzieje, wszystko da się uratować. Małymi porcjami dodaję kwaśnej śmietany. Najlepiej, aby to była osiemnastka. Upłynniony letni miód dodaję do ciasta. Nie może być zbyt gorący, aby nam się ciasto nie zważyło. Miód najlepiej jest upłynniać w kąpieli wodnej. Następnie do ciasta dodaję małymi porcjami mąkę. Białka ubijam na sztywno i małymi porcjami dodaję do mojego ciasta. Najlepiej dodawać na dwie trzy porcje, delikatnie mieszając. Dzięki temu wtłaczamy do naszego piernika powietrze i piernik jest bardziej puszysty. Nie jest taki zbity. Piernik pieczymy w temperaturze stu sześćdziesięciu pięciu stopni przez pięćdziesiąt do sześćdziesięciu minut, bądź do tak zwanego suchego patyczka. Po upieczeniu studzimy. W zależności od tego, jaką mamy formę, możemy przyciąć na jeden placek, na jedną część, wtedy będą dwa placki troszeczkę grubsze, bądź podwójnie, wtedy będą trzy cieńsze placki, w zależności od tego, jaką mamy formę. Ja użyłam powideł śliwkowych z konfiturą wiśniową. Dzięki temu, że smaki się uzupełniają, jest taki bardziej winny, bo powidła śliwkowe są bardzo słodkie, konfitura wiśniowa jest taka kwaskowata. Połączyłam i smaki się uzupełniają. Jeżeli mamy w, w, w dżemie naturalne takie grudki owocowe, możemy je najlepiej zblendować. Będzie wtedy jednolita masa. Czekoladę, masło i mleko rozpuszczam w rondelku na polewę czekoladową. Przestudzoną polewą polewam ciasto. Posypuję dowolnymi cukiereczkami. Życzę smacznego. Do zobaczenia wkrótce.